Jezu, Jezu Chryste, Kajsa, chłopaku, jaki pot spływa, kurde, z czoła mu tam. Teraz w ogóle w tym patchu, teraz co dzisiaj wyszedł, właśnie buffnęli to dla enchanterów. Hej, halo, Lona. Nie śpi. Dobra. Nie no, zobacz, jak to dobrze dżungluje, stary. Jeszcze trochę pomocy na grąpie, please. A little bit. Dobra, styk. Mapę zasłoń? Nie, no normalu nie ma co. Tylko oby ten mój red nie był zinwajdowany. Bo jak się spotyk... No ja nie mam nawet flasha, nie? Jak się spotkam z Kha'Zixem, no to mnie kasuje. Dobry clear, no dlatego, że mój botlane się poświęcił. Tylko że oni teraz, zobacz, tracą drugi level, nie? 47 z ataków. Przepiękny clearek. Kha'Zix, nie przychodź tu, proszę cię. Nie zrobisz tego? Troszkę się nabiegam, ale zrobię. Nie, <laughs> no zaraz się popłaczę. Sylas, podejdź. Proszę. Dobra, przynajmniej też się zresetował. <laughs> Kurde, no ale tak właśnie powinno się grać, no. Ups. Bijemy się czy nie? No czemu mi dokucza? <laughs> Ja nie wiem, czy on nie zostawił warda tutaj. Zresztą smite teraz. No boję się tam wejść. No patrz! Jak mi dokucza. Dobra, ale mam kumpla, co mnie skoweruje. Urgocik też mógłby zejść, bo przypuszował. To jest korki na topie w ogóle. Ciekawe. Robię, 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 no. Ile fabryka dała, to napierdzielam. No ale nie dała za wiele. <laughs> Jezu Chryste. Yeah. Pięknie. Czy ja zrobię w ogóle jakiegoś kraba? Dobra, taksujemy. Aha. Pyk. Nie, no weź. Dobra. Daj. Dobrze. O.
Dobra. Ja żyję jak coś. Wolę nie wychodzić, masz heala. No jak wyjdę, to na hita padam, mam 20 HP. YUUMI Gaming, właśnie tak. O, jakbym go tam zabił. Ej, zaraz będę. No, odpuścisz. Mana flubat. Uważaj, Kha'Zix tu idzie. Kha'Zix idzie. Oj. Jest sens pomagać? O. Chyba nie ma. YUUMI dżunglę, właśnie tak. <laughs> Coś. <laughs> O nie, ale zło. Dobra, YUUMI dżunglę OP chyba. <laughs> O kurde, dobra, jestem. Kurwa, za daleko był. A nie uleczyłem go? Okay. No i co teraz? Pomocy! Ach, nie dało rady. O, shit. Pomóżcie dla Leony. Ach, chciałem z shieldem w niego wejść. Dawaj, dawaj, nie bój się, nie bój się. Dobrze. To nie padł. Aha, wszyscy się wie. O kurczaki, na takich HP-kach poprzeżywali, ale tragedia. No, GGWP. Szkoda. Ale no chyba nie spodziewaliśmy się dobrej gry z YUUMI na dżungli, co? Mhm. No fajny był start gierki, no ale niestety, no YUUMI to YUUMI. Szkoda, kurde, fajnie przeciwnicy całkiem nieźle grali. Chociaż... Jezu, Jezu Chryste, Kajsa, chłopaku. Jaki pot spływa, kurde, z czoła mu tam. Zaraz będę. O Jezu.
Well, that sucks. Gdzie jest Sylas? Przeszedł się gdzieś. GG, no szkoda. No niestety, YUUMI okazuje się nie jest stworzona do dżungli. <laughs> Po prostu. Kha'Zix mniej damage'u niż ja. Znowu ten Z main. Wczoraj grał? Nie, wczoraj nie było streama. Ale wczoraj chyba grał. Zresztą Wiskul tak samo, też cały czas się wpierdziela. To ja biorę tę osobę, no ale wiesz, często jest tak, że kurczę, cały czas te same osoby się zgłaszają też. Jakby ja zawsze staram się wypatrzyć jakiś nick, który nie grał. No a często jest tak, że mówię, daj się niki. Jest powiedzmy 15 osób, z czego kurde 12 osób są cały czas te same niki, te same mordy.
Albo full up w tej gierce, albo inwa do nexta, choose wiseły.
Nie, na full AP to może nie, ale tak lekko hybrydowo bym go sobie zrobił chętnie, myślę. Tylko że miałem trzech tanków. Czy może nie tanków, tylko trzech frontlinerów. A my z kolei nie mamy żadnego, oprócz mnie. No też nowa powiedzmy, że z frontem. Ciekawe. A za donata dziękuję oczywiście. Nie zabiłby go czasem Dawaj? To byś tam nie wystraszył? Ojejciu. Decik. No jest jak jest. Ile ma CDK? No nie wiem, z 7-8 sekund pewnie. Domyślam się. Ty na to Ignite'a miałeś, nie wygrałeś nawet? Kurczę. Przypał. No to było decik.
Może mi się coś uda nam idzie? A muszę sobie zmienić ten tytuł streama już. Nie wiem, takie wychodzenie przed creepy tym Zedem to jest najgorsze, co można robić, kurczę, bo jakby nie możesz grać laning phase'u cały czas defensywnie, po czym wychodzisz przed miniony, no bo jakby od razu zdradzasz, że ja jestem obok. Trzeba trochę przeaktorzyć. Okej. Okej. Kurczę, tam się tutaj przekopię zaraz. Cupcio. Dobrze, tam nie zdążył go zjeść. Nice, super. Oj, niezły stunek. A zabić nas nie zabije. Okej. No ale lecimy. Ale wyhamo... A ty, kurde, cwaniaku ty. Nie ma takiego cofania. Cupcio. Na mida to puszczę. No teraz już nie ma sensu na 1000 hapeków. Szkoda Heralda na coś takiego. Ups. A. A. Ups. Jak ja tego nie podniosłem? Ja pierdykam. Czemu nie podbiło za pierwszym razem? Dziwne. No jak to jest triple kill dla Zeda? Halo? Nie, no ja tutaj cały damage robię. A on se zgarnia tak o? O, aha. Ups. Lecz, lecz, lecz mnie, lecz mnie, proszę cię. Kurde, już chciałem flashować, mamy kolektor. Ojej, myślałem, że to poleci Samira. No jak ta Samira nie pada, halo?
Ja. Ale jesteśmy tragiczni, ja dole. Aha. No, może tym razem? Dobra, super. Dobra, to znaczy jak coś? O, ładny ulti. Tylko że on też zerkuje. Ja pierdykam, ale farty. Kurczę, akurat sprzedałem Darkseeda, co? Okej. No też niezły full tank, kurde. Co tam, dogu? Gdzie jest Samira? O, padłeś.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Okej, milion. I jeszcze na CC go. Dobra, nice. To może być dziwna walka. Ja mam tutaj... No, Lucian slow. Musi paść Samira? Dobra. A bez Samiry to oni nie istnieją. Penta? Dla dzika? Dajcie pentę. Chyba że ją ukradnę. Dobra, good job. Ale 107 CS-ów się udało zrobić. Przez ostatnie 6 minut 15 CS-ów. Let's go. Ej, tak się zastanawiam, ile w ogóle pent było w tym A do Z? No tak, kurde, trochę się tego wydarzyło, nie? Ale damage. Ojej. Zobaczymy, jak mi wyjdzie full clear. No to ogólnie można bardzo szybko zrobić. No właśnie, niektóre postacie w tej dżungli na normalach. Znaczy mi się nie chciało, kurczę. Ale też myślałem, żeby czy to normale, czy to jakieś flexy sobie tak pograć bardziej na luzie właśnie. Jakimiś różnymi czempionami. Nawet nie chodzi o to, żeby dżunglować, ale też na innych lane'ach sobie pograć coś. No i tak się powoli gra z widzami właśnie.
No panowie, no. Ale to granie z widzami. Nienawidzę was. Co jest tu? Ten mi blue, ten mi grompa zjebał. No. Zatrzymajcie mnie, no nie wytrzymię tutaj. Skurczybyki. Come on. To niezłe rekordy z Zedem są bite. <laughs> Tragedia, tragedia. Nie warto grać z widzami. Tylko cię okradają. Czy ja zrobię tego Zeda w ogóle? Z Reda? Może się uda. No nie wiem, że mi Sylas wchodzi na Reda, ja pierdykam. 100 HP bije? Ignite? Chyba nie. Okej. Chyba był wardzik na redzie, co? Wszyscy chcą mnie okraść. Nawet Synasiek w enemy. No to full clear zrobiony. 3,5 levelu. Tyle, full clear czy 30, mimo że mi kurczę za oba te. Irelia bez erki mówisz? Dobra. Dlaczego na ma W, to mam lipę. Następny kujem zabijam. Nieważne, czemu tak zrobiła. Ups. No! Dwa razy Sebu zagrał podczas walki. Fajne, fajne. Ciekawe. Fajnie się gra AD carry chyba, co? Okej, fajny tepek. Podoba mi się bardzo nawet. Czy zasmajtowałem jakiegoś gościa? Nawet nie wiem kogo. Okej, no to było ciekawe. To też było bardzo ciekawe. Jadą, świry, jadą. Ja pierdykam.
Look at the moves. No piękna sprawa. Veridi, czy jak? Veridils. L tam jeszcze jest. Dzięki za suba. Stampik. Bardzo kurczę wpytę.